Przy Emilii Plater w Muzeum Sztuki Współczesnej otwarto wystawę Czas na nowe Centrum Warszawy. Zobaczyć tu można szereg koncepcji architektonicznych zgłoszonych przez pracownie projektowe z całego świata. Projektów dotyczących kompleksu muzealno-teatralnego na placu Defilad, składającego się z gmachu Muzeum Sztuki Nowoczesnej oraz gmachu Teatru Rozmaitości. Ze wszystkich propozycji komisja wybrała koncepcję nowojorskiej firmy architektonicznej Thomas Phifer and Partners. A to inne dokonania tej pracowni architektonicznej. Warszawa z wysokości siedemdziesięciu pięciu metrów z Górki Szczęśliwickiej. Akcja Lato w mieście trwa. Właśnie na Górce Szczęśliwickiej wielkim powodzeniem cieszy się zjazd kolejką grawitacyjną. Najpierw na szczyt i potem w dół. Trasa to ponad siedemset metrów jazdy. Ta kolejka tak naprawdę jedzie trochę wolniej. Przyspieszyliśmy nieco niektóre fragmenty trasy. Frajda jest jak widać duża. Szkoda, że tak szybko się kończy. Lato w mieście.
Dzień dobry. Dzień dobry. Przyjechałem tutaj do panów z telewizji. Wy prawdopodobnie widzieliście syrenę. I czy to prawda?
W ramach Lata w mieście Teatr Baza przygotowuje specjalne spektakle plenerowe dla najmłodszych. Odbywają się one w warszawskich parkach. Tym razem w Parku Skaryszewskim przedstawienie Legendy Warszawskie. O Syrence, Złotej Kaczce czy o Bazyliszku dowiadujemy się z reportażu rozgrywającego się na naszych oczach. Czynny udział widzów bardzo wskazany. Przedstawienia odbywają się do końca wakacji w soboty i niedzielę. Wstęp oczywiście wolny. Pierwszym polskim samochodem produkowanym po drugiej wojnie światowej była Warszawa. Sen o Warszawie M dwadzieścia to wystawa w Muzeum Techniki i Przemysłu. Pierwsze takie auto pojawiło się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Warszawa oparta na konstrukcji radzieckiej Pobiedy przechodziła wiele zmian i ulepszeń. Były pick-upy, a później sedany i kombi, była nawet drezyna.
Jest też prawdopodobnie jedyny na świecie prototyp Warszawy dwieście dziesięć. Wystawa czynna do połowy września. Drewnianą altanę, pawilon, kamienny most oraz wszystkie inne elementy tego chińskiego ogrodu wykonane zostały przez chińskich rzemieślników. W Łazienkach już po raz trzeci rozpoczął się festiwal lampionów. Otwarto też niezwykły chiński ogród. Pod koniec osiemnastego wieku z inicjatywy Stanisława Augusta droga wilanowska w Łazienkach została przekształcona w Aleję Chińską. W dzisiejszych Łazienkach w ramach międzynarodowego projektu Ogrody Światła do końca września do godziny dwudziestej trzeciej można znów spacerować Aleją Magicznych Lampionów, odwiedzać tajemniczy ogród.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.